Lato, klimacik, lampa jak chu... no i nowy sezon anime, więc trzeba zobaczyć, co tam ciekawego mamy i tak jak ostatnio powiem wam, co jest warte uwagi, a co lepiej sobie odpuścić. No tego tytułu nie trzeba nikomu przedstawiać. Anime, które stało się hitem już po samym trailerze. Koshi Torako to dziewczyna, która pilnie się uczy. Jest świetna w sportach, ładna, w skrócie ideał do takiego stopnia, że emanuje aurą. Jednak to wszystko jest przykrywką, ponieważ w przeszłości dowodziła gangiem, dlatego za wszelką cenę to ukrywa, aby nikt się nie dowiedział. Jednak wszystko się zmienia, gdy do jej szkoły dołącza Nokotan, czyli dziewczyna jeleń. Ma poroże, potrafi otworzyć łeb i tak o zmienia się w jelenia i nikt nie zwraca na to uwagi, jakby to była norma. Ale to bez znaczenia. Najważniejsze jest to, że jest w stanie wywęszyć sekret Torako, więc przebywa z nią, aby mieć pewność, że się nie wysprzęgli. Pełno zwrotów akcji, bezsensownych i zjebanych sytuacji, czyli komedia anime, gdzie wszystko obracają w żart. Dosłownie, nie ma tam przerwy i co chwilę coś się odpierdala. Fajnie, fajnie, jest dynamicznie, tylko problem w tym, że srają żartami na siłę, które w większości są bezbeckie. Widzowie, jeśli chcecie coś dobrego w tym stylu, to obejrzcie Bo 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 Bo. To jest prawdziwy szef. Tam to macie fabułę, przesuwają się do przodu, zajebisty główny bohater, no i oczywiście plot twisty w każdym odcinku, w sumie to w każdym momencie. Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale tutaj obowiązkowo musicie oglądać z polskim dubbingiem. Zdecydowanie lepszy klimat. Polecam. Dazaja mniej więcej każdy zna. Utalentowany japoński pisarz, który próbował się cztery razy z***ać. Jednak wszystkie jego próby zakończyły się niepowodzeniem, aż do pewnego momentu. W tym anime jego historia zaczyna się tam, gdzie w rzeczywistości została zakończona, a mianowicie Dazai wraz ze swoją ukochaną postanawia utopić się w rzece. Jednak w ostatniej chwili, gdy mieli popełnić wspólne samobójstwo, nagle z pizdy przyjeżdża ciężarówka, potrąca go i trafia do innego świata, czyli kolejna, piąta próba nieudana. Można pomyśleć, że skoro trafił do isekaja, świata fantasy, magia, kocie baby, to może nabierze chęci do życia i zmieni zdanie. Jednak on dalej chce się zajebać. Lecz tutaj, widzowie, pojawia się problem, ponieważ Dazai został przeniesiony sam, a jego głównym celem było odejść z kochanką, więc postanawia znaleźć swoją kobietę, aby wykonać to, co wcześniej planowali i odejść z tego świata razem. No piękny cel, naprawdę. Tak jak słychać po historii, jest to komedia, która skupia się na charakterze Dazaja, ponieważ przez to, że chłop ma wyjebane i na niczym mu nie zależy, to bez skrupułu powie do drugiej osoby, co myśli na dany temat. Na przykład do takiego króla, że jest chujowy, ponieważ nie obchodzą go konsekwencje. W końcu on chce umrzeć. Przez co zwraca na siebie uwagę, przyciąga tym ludzi, dupeczki, no i oczywiście robią wokół tego pełno żartów. W sumie jest to taka parodia isekaja, więc całkiem spoko na odmurzenie. Pół Japonka, pół Rosjanka. Alisa to piękna, białowłosa dziewczyna z samorządu uczniowskiego. Mądra, ładna, wiecie, ideał i tak dalej. Natomiast główny bohater to jej przeciwieństwo. Gra w gry, ma wyjebane i spóźnia się do szkoły. Jednak pomimo tego, że Alisa wygląda na babę z wyjebanym ego, to jednak chętnie z nim rozmawia. W sumie to bardziej się z nim droczy. I za każdym razem pod nosem mówi coś po rosyjsku. Można pomyśleć, że się z niego nabija, jednak okazuje się, że mówi do niego miłe słówka, że jest uroczy i takie tam. Czyli go podrywa z myślą, że nic nie zrozumie. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że nasz główny bohater doskonale wie, co ona mówi, lecz postanawia zostawić to w tajemnicy. W skrócie, widać, że ona jest zakochana, siostra głównego bohatera podymia i prowokuje Alisę, aby było ciekawie, i tak sobie serial leci.
Po prostu taka sympatyczna historia z humorem, gdzie momentami poza rozwijającą się relacją okazuje się, że pod koniec będzie coś poważniejszego. W sumie jak na taki spokojny romansik, to pod względem technicznym jest całkiem dobrze dopracowany, więc wielki plus za to. Jeśli polubicie tą Rosjankę, to na końcu każdego odcinka jest ending, jak robi cover jakiejś popularnej nutki. Gdy przeglądałem sobie listę anime z tego sezonu, to ten tytuł przez swoją kreskę rzucił mi się najbardziej w oczy. Ośmioletni Tokiyuki Hojo to młodszy następca szogunatu Kamakura, który zamiast powoli przygotowywać się do roli następcy, ucieka od obowiązków i woli się bawić w chowanego. W końcu ma osiem lat. Jednak pomimo braku talentów do walki jest całkiem zwinny, co świadczy o tym, jak na spokojnie potrafi uciec strażnikom. Było pięknie i ładnie do momentu, gdy Takauji Ashikaga zdradza Kamakurę, pozbawiając przy tym życia wszystkich mieszkańców wioski. Jednak dzięki kapłanowi, który przewiduje przyszłość, Tokiyukiemu udaje się uciec. Co swoją drogą ten kapłan gra takiego śmieszka i głos podkłada mu voice actor Gojo, więc idealnie. Postanawiają razem uciec, aby zebrać ekipę i przywrócić szogunat do dawnej świetności. Anime potrafi zaskoczyć ciekawą animacją, aby po chwili pokazać strasznie chujową animację. Serio, momentami jest taka mocna przepaść, że to wygląda, jakby rysownicy o różnych stylach rysowali na zmianę. A kolejna rzecz, która rzuca mi się w oczy, to brak twarzy oddalonych postaci. Rozumiem, że jest to ciężko narysować i jest to normalne w anime, że pozostawiają puste twarze, ale w tym anime te postacie nie są aż tak daleko. Normalnie się nie przypierdalam do takich szczegółów, ale to jest mocno widoczne. Jednak pomijając aspekt techniczny, to w tym anime w dziwny sposób balansują. Mamy komediowy klimat, gdzie wszyscy są weseli pomimo tragicznej sytuacji, jaka jest w anime, i nagle w następnej scenie mamy obraz ściętej głowy i pełno krwi. Z jednej strony fajnie, bo wybudza widza, jednak z drugiej strony jest poważnie i nagle mamy krzyki tego kapłana i komedię z dupy, która niszczy cały klimat. Specyficzne jest to anime, ale trzeba przyznać, że jest całkiem ciekawe. Jeden z najpotężniejszych władców demonów, który ukrywa to, że jest człowiekiem, przez co jest empatyczny, oszczędza ludzi i ma szacunek do życia, czyli przeciwieństwo demonów. Fajnie, fajnie, trzeba szanować człowieka, słuszna uwaga. Jednak widzowie, będę szczery, chuj mnie obchodzi taki temat w anime. Jak oglądam jakieś anime fantasy, to chcę dymy, zajebistą animację, czary, potężne stwory, albo zajebistą historię. No ale o to to już ciężko ostatnio. A nie, że chłop oszczędza ludzi i robi, że demony z ludźmi mogą żyć w zgodzie. Nie tędy droga, widzowie, nie, nie, nie. Ładnie to wygląda i zajebisty design ma ten główny bohater, no i oczywiście te demonice. Jednak temat mnie nie kupił. Może dalej, gdy to się rozwinie, to się dowiemy, do czego to dąży i czy może zaskoczyć. Ale jak na razie pasuje. Przynajmniej raz na sezon wychodzi anime na wzór shounena. I taki jest ten tytuł, tylko że animacja i akcja rzeczywiście jest tu na wysokim poziomie. Will Sefford wraz ze swoją przyjaciółką od dziecka marzyli, aby zostać magiem Wender, czyli jednym z najpotężniejszych magów, którzy mają swoje indywidualne miejsce na szczycie wieży czarodziejów. Więc postanowili złożyć sobie obietnicę, aby spełnić swoje marzenie i wspólnie zostać magiem Wender. Jednak tu zaczyna się problem, widzowie, ponieważ nasz główny bohater nie został obdarzony talentem tak jak ona i w przeciwieństwie do niej nie potrafi wykonać nawet najprostszego zaklęcia, co skutkowało tym, że jej przyjaciółce udało się zdobyć ten tytuł, a on pozostał w tyle.
Jednak Will nie poddaje się i nie ma zamiaru porzucić obietnicy, dlatego postanawia zostać magiem Wender za pomocą miecza. Już po samych ruchach postaci widać, że animacja jest zupełnie inna, a pojedynki to najlepsza część tego anime, plus to, jak dobry klimacik i otoczkę potrafią wokół tego zrobić. Wszyscy porównują to do Black Clovera i fakt, jest to całkiem podobne, jednak jak tak patrzę na tego gościa, to widzę takiego Izuku z B N H z problemem rokali. Przez to, że czuję vibe Deku, to trochę mi odpycha ta postać, ale dopiero wyszło kilka epizodów, więc może Will jeszcze zaskoczy. Jak na razie obejrzałem trzy odcinki i akcja zaskakuje na każdym kroku. Jeśli tego nie zjebią, to będzie to jedno z lepszych anime tego sezonu. Po pierwszej minucie tego anime musiałem dwa razy się upewnić, czy aby na pewno włączyłem dobry tytuł, a później, czy to na pewno jest sezonowe anime, ponieważ to, jak te wszystkie sceny są ułożone, wyglądają jak z pełnometrażowych filmów anime. Główny bohater Nukumizu to odludek, spokojna, wycofana osoba, ale za to całkiem inteligentna, która stoi z tyłu i obserwuje działania ludzi. Jednak pewnego razu zostaje świadkiem, jak popularna dziewczyna z jego klasy dostaje kosza od przyjaciela z dzieciństwa. Ona, widząc to, jak nasz główny bohater się przyglądał, dosiada się do niego i zaczyna opowiadać o całej sytuacji. I od tego momentu zostaje wciągnięty w jej problemy i dowiaduje się, jaka jest pojebana. Jednak z biegiem czasu okazuje się, że nasz główny bohater znów jest świadkiem podobnych sytuacji i nieświadomie zostaje wplątany dramat dziewczyn, które otrzymały kosza. Tak jak powiedziałem na starcie, ta animacja, bardzo ładne tła, a nawet by powiedział, że kinematografia, to jak to wszystko zostało przedstawione, to wizualnie wow. Serio, oczarowało mnie to. Przez coś takiego zupełnie inaczej patrzę na tą serię i czuję, że to może być coś naprawdę dobrego. Jak na razie wyszło sześć odcinków i pomimo tego, że jest to romans z komedią, to pomimo humoru ten tytuł okazuje się całkiem dojrzały i porusza interesujący problem. Przez co sam jestem ciekaw, jak to wszystko się potoczy. W końcu otacza się dupeczkami, gdzie każda z nich dostała kosza, więc kto będzie z kim, czy znajdą sobie kogoś innego i co zrobi główny bohater. Nie sądziłem, że mnie romansik wciągnie. Jak na razie dla mnie jest to najlepsze anime z tego sezonu. Co by się stało, gdyby elfy i stworzenia ze świata fantasy trafiłyby do naszego świata? Można pomyśleć, że powstałaby wojna, albo ludzie prowadziliby badania nad nimi. Jednak tutaj odpowiedź jest inna, ponieważ każda postać, która trafiła do naszego świata, stała się tłustą świnią przez fast foody. Główna bohaterka elfka przychodzi do naszego świata tylko po to, aby wpieprzać frytki z maka. W jednym odcinku mamy ogra, który ciągle chleje alkohol, tutaj mroczny elf ma za duże dupsko, z tego co pamiętam, ale koniec końców każdy z nich kończy z nadwagą, a główny bohater, który jest masażystą, pomaga z ich problemem. Na początku zastanawiałem się, dlaczego to anime ma aż tak niską ocenę. W końcu jest to komedia, więc nie ma co brać to na poważnie. A problem, jaki tam mają, jest po części prawdziwy, więc ciekawy koncept na zrobienie takiego odmóżdżacza. Jednak widzowie, dosłownie w drugiej minucie pierwszego odcinka przychodzi elfka, pęka jej koszulka przez jej tłusty bebech i jest cała naga, bez żadnej cenzury. To mi uświadomiło, że to anime jest dla tych pojebanych fetyszystów z Japonii. Jak ktoś lubi tłuste babska i postacie fantasy, no to idealnie dla was.
Moja żona nie ma emocji, bo jest robotem. Tak jest tytuł tego anime. W skrócie, chłop kupił robota kuchennego i się w nim zakochał. Więc pewnego dnia, gdy wrócił do domu, wypił kilka piwek i spytał się jej, czy zostanie jego żoną. A ona się na to zgodziła. I tyle. Szczerze, jest pełno podobnych produkcji, które skupiają się na tym, przedstawiając to w inny, ciekawszy sposób, jak Plastic Memories czy Chobits. Choć z drugiej strony z każdym odcinkiem są coraz bliżej siebie i tempo jest całkiem szybkie, więc trochę mnie ciekawi, jak to się skończy. No i co tam zrobi z tym robocikiem. Ale i tak to dropuję, nie mój klimat. Suicide Squad, który trafił do Isekaja. Więcej nie trzeba mówić. Wzięli ich z więzienia na specjalną misję, dzięki której mogli skrócić swój wyrok, jednak podczas transportu helikopter się rozleciał i trafili do innego świata. Pierwsza moja myśl, gdy zobaczyłem to, pomyślałem, że jest to zwykły skok na kasę. W końcu anime jest coraz popularniejsze, można to wykorzystać i zrobić najprostszą historię, która będzie oglądana, czyli isekai. Bo w końcu akcja, magia, fantastyczne stworzenia, no i nasze postacie. Więcej nie trzeba. Obejrzałem kilka odcinków i fabuła jest strasznie oklepana, ale może pod koniec będzie się działo coś ciekawego. Jednak jak na razie jest to bardziej komedia niż akcja. Ale jak przechodzą do konkretów, to są dymy. Fajna jest Harley Quinn, hot fuj, ale nie czuję chęci, aby oglądać anime tylko dla tej postaci. Jeśli nie zależy wam na czymś ambitnym i chcecie tylko akcję z humorem, no to ten tytuł może wam się spodobać. Na H B O możecie obejrzeć to z polskim dubbingiem, ale szczerze średnio to wychodzi. VTuberka, która wybiła się na drunk streamach. Kokorone Awayuki to dziewczyna, która kreuje swoją postać na taką porządną, uroczą księżniczkę. Czyli nic ciekawego, przez co jej streamy są nudne i statystyki spadają. Jednak pewnego razu zapomniała wyłączyć streama. Poszła po browary i zaczęła się rozkręcać, oglądając inne streamy i mówić na głos to, czego by nie zrobiła z tymi VTuberkami. W skrócie nie ograniczała się, pokazała siebie i ludzie ją za to pokochali. Przez to stała się hitem, rozpoczynając na nowo swoją karierę, gdzie może być sobą i w końcu być szczęśliwa. Wyszło kilka odcinków i jak na razie każdy jej stream zaczyna się z browarem. Prawdopodobnie jej kariera nie będzie taka kolorowa i prędzej czy później będą z tym problemy, a tak poza tym anime pokazuje rozwój jej kariery i to, że każdy w tej branży jest na swój sposób jebnięty, czyli dokładnie tak jak ona. Jak lubicie VTuberki, to może wam to się spodobać. Dajcie znać, co oglądacie i jakie anime z tego sezonu są warte uwagi.